Podróżując przez Park Narodowy w Atenach trafiliśmy w jakieś miejsce pełne ludzi z mostkiem. Musi być jakiś centralny punkt. Gdzie te papugi? Gdzieś tam skrzeczy, ale się nie pokaże. O, tutaj nasze polskie papugi, a tych greckich nie widać. W studni kiedyś gladiatorzy walczyli. Już niestety ta tradycja została zaniechana.
Tutaj?
Jakieś starodawne kolumny. Można macnąć. Czy to brzydkie kaczątko? Teraz to nie wiadomo. A tam ten łabędź zagryzie wszystkich. I tu z kamerą wzdłuż akweduktu idziemy. Co tu się siedzi? Co tu się siedzi? W tym parku? Nic. Akweduktem mieszkają kaczory. Nie przeszkadzamy. Idziemy dalej. W Ateńskim Parku Narodowym pomarańczki leżą na ziemi. A tu się ktoś nawet poczęstował jedną. Są i kozice górskie.
To her parkurowy.
Tutaj sobie lata.
Her parkurowy.
Kaczor jakiś ogromny idzie. Nie wiem, czy słyszeliście tą legendę, ale tu w Parku Narodowym w Atenach kiedyś mieszkał lew w tej klatce, ale legenda głosi, że zamienił się w ten kamień. Tak było, nie ściemniam. Jakbyście nie wiedzieli, skąd się biorą szczotki do kibla, to właśnie tutaj rosną. Zaraz się tutaj odbywa zmiana warty pod parlamentem, więc się trochę pofarciło, że tutaj jesteśmy. Perna μπροστά. Είναι η μεγάλη, βλέπεις. Είναι η μεγάλη.
Wiem, widziałem. I tak, chłopy odstawili tanio z żurawia i poszli. No i dobra, jazda tramwajem po Atenach wzdłuż wybrzeża zaliczona. Port w Pireusie. Jakoś dotarliśmy. Schody ruchome. Czy są nieruchome? No jesteśmy na statku. dwanaście euro w jedną stronę. Płyniemy na Eginę. Idzie podróżnik. Jak tam?
No fajnie.
Ale zasuwa, co ten statek?
Ja mówię, ale tempa nabrał.
Tu jaka łódź. No. Soj. Pierwsze kroki na wyspie Eginie. Hopsa. Pierwsze kroki na wyspie postawione. Idziemy zwiedzać.
Przymierzamy port na Eginie. Szukamy jakiegoś pićku. Potem idziemy zwiedzać i szukać wrażeń, atrakcji. Jakieś modne uliczki z parasolkami. Czy to są jeżowce? Dobre pytanie. Ale woda czyściutka. W każdym południowym mieście są takie kable na tym, na, na zewnątrz, no, poplątane.
Na zewnątrz.
Powolutku zmierzamy do świątyni Apolla. Gdzieś to powinna być w okolicy. No, szybko, szybko do świątyni Apolla. Gdzieś tam powinno być, tutaj w prawo. Trafimy na pewno. Ogólnie Egina jest nazwana wyspą pistacjową. Właśnie dostałem garstkę pistacji od pani. Teraz będziemy testować, czy są pyszne. Chcesz pistację, Ewunka?
No.
To próbuj. Obierz, obierz mi jedną.
Próbowaliście pistację? Nie, spróbujecie.
Pyszna. Jest jakieś wejście do wody, ale sama plaża nie zachęca, żeby skorzystać z tego miejsca. Kumulacja, trzy statki, samolot. Co tu się dzieje? Szaleństwo. A my zmierzamy tam. O tu. Do świątyni Apolla. O, tu gdzieś jest. Pewnie ten czubek z ludźmi. Wejście cztery euro. W takim razie odpuszczamy. Nie ma co. Dobra, jest jakieś obejście. Tu jest kawałek świątyni Apolla. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Hops, hops. Dobra, po tym murku idę.
Don't film us, please.
No.
Film only here.
Of course, of course. Mm. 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 Uliczki Eginy. Mm.
Uliczki, uliczki, ja wszystkie was uliczki.
Uliczki zwiedzę dziś. Mm. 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 Mm.